Ale to jest najlepszy dowód, że Google wie o nas wszystko. Ja e, nagrywam odcinek teraz o czołgach z Gears und Panzer z serii Opłaca się i od razu mi się jakiś Gears und Panzer na YouTubie w proponowanych wyświetla. Witamy wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym omawianiu kont, już drugim w historii tego kanału, bo tam było jedno dawno, z tego co pamiętam to było jedno z popularniejszych w ogóle filmów na kanale. W takim razie dobra, dobra, kto tam się zgłosił? Sporo się osób zgłosiło, więc <laughs> będą dwie części, coś mi się tak wydaje. Pierwszy, dobra, od dołu lecimy. O, Blitz na szybkości się nawet zgłosił. Ile on ma subów? Więcej niż ja na pewno. Dobra, właśnie Blitz na szybkości, czyli ma nick w wocie Blitz Mati Gaming. Co to za klan? Hmm. Jakiś fajny klan, ale to też sobie zobaczymy, poczekajcie. Dobra, jakie W N osiem? dwa tysiące dwieście, no. No to prawie lepsze niż ja mam, tylko że szczerze mówiąc mi ostatnio się sporo pogorszyło, ponieważ wiadomo, próbowałem E pięćdziesiąt stokową coś grać, ale to jest temat na oddzielny odcinek. W takim razie, ile bitew łącznie? Gdzie to jest? siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa, więc dosyć podobnie jak ja. Generalnie konto jest bardzo podobne do mnie, survival chyba lepszy ode mnie. No tutaj o, średni damage tysiąc siedemset, więc sporo wydaje mi się grasz tutaj na dziesiątkach. Z, z ostatniego dnia W N osiem takie nie, nie najlepsze, to dlatego, że grałeś dużo Hori, którym zadawałeś raczej mało uszkodzeń, ale zobaczmy sobie na przykład czołgi. Na czym ty masz najlepsze W N osiem? Nie, z takich, z takich wyższych tierów, od szóstego na przykład. Na V C trzydzieści sześć zero jeden H i to jest naprawdę y, godne szacunku, że na czołgu, który jest dosyć mimo wszystko popularny wśród dobrych graczy i którym gracze dużo y, grają generalnie, y, trudno jest zdobyć dobre W N osiem, a tutaj pięknie masz trzy i pół tysiąca, ja takiego nie mam, proszę bardzo. E, no, ej, nawet fajny survival masz strasznie tą V-ką, aż czterdzieści jeden procent w porównaniu do winrate'u, no, naprawdę super. E, z takich, co jeszcze masz więcej bitew, właśnie, czym masz najwięcej e, bitew? Super Pershingiem, no i to też na pewno, no fajny generalnie jest to czołg Super Pershing, taki idealnie na główny, że tak powiem, czołg na koncie. Dalej, dalej, proszę Państwa, Smasher, o nie, jak ty możesz w ogóle grać Smasherem, a właśnie, co ty tu masz? O nie, tylko nie Anihilator, tylko nie Gravedigger, tylko nie to. Jak możesz grać takimi cheaterskimi, takimi oszukanymi czołgami? Nie no, oczywiście żartuję, Anihilator i Smasher są jak najbardziej czołgami do pokonania, aczkolwiek są po prostu za O P. Dobra, czym ty masz najwięcej emek? Po trzy. Tigerem dwa, Smasherem ja chyba emki nigdy na Tigerze nie zrobiłem na przykład, mimo że sporo nim grałem, i na W Z Blaze. A na czym ty masz najmniej W N osiem z kolei? Na I S U sto pięćdziesiąt dwa i masz podobne w sumie W N osiem do mnie, bo ja też za tym czołgiem nie przepadałem, bo też go miałem stokowego i już mi się, szczerze mówiąc, nie chciało, e, jakoś specjalnie, e, dojść do tego ostatniego działa. Ile masz dziesiątych tierów? E, T sześć dwa A, M X, wow, sporo, więcej, więcej w każdym razie niż ja, bo ja tam mam zbadane cztery łącznie, z czego w garażu trzy, bo Vickersa Light sprzedałem, więc nie mam za dużo tych, e, dziesiątek, aczkolwiek ja zdecydowanie wolę grać na przykład czołgami premium szóste, szóstego tieru. Ja bardzo lubię na przykład czołgi premium szóstego tieru, a nie na przykład dziesiątki. Na czym jesteś tutaj najlepszy? Na Emilu dwa, proszę bardzo, jest mało graczy, ale ty i tak jesteś naprawdę dobry. E, masz tysiąc trzysta sześćdziesiąte pierwsze miejsce na świecie, a najgorsze na K W jeden S. Ja też nie lubię K W jeden S A. No dobra, dobra, lecimy dalej. Jakie są tam jeszcze statystyki? Czym ty generalnie najwięcej tutaj grałeś? No, zdecydowanie najwięcej czołgami ciężkimi. Może więcej o tym dowiemy się już w wocie Blitz, bo tutaj, y, rzeczywiście na Blitzstarsie jest nie wszystko zdecydowanie. No bo na przykład tutaj sobie fajniej można zobaczyć medale. Zdobyłeś trzydzieści emek w karierze, y, sporo odznak mistrzowskich pierwszej klasy, bardzo dużo trzeciej klasy, sporo medalów specjalista, duży kaliber, wsparcie, ło, pancerne sokole oko, to jest naprawdę rzadki medal, ponieważ są jakieś niesamowite wymagania, żeby go zdobyć. Ej, co to jest medal weteran, przetrwaj dziesięć bitew. Ja nigdy, ja nigdy, y, takiego medalu nie zdobyłem, bo mnie zawsze niszczą praktycznie w co trzeciej bitwie tak naprawdę totalnie jest bitwa totalnie przegrana tak naprawdę, w której nic się nie da zrobić, bo drużyna wyparowuje na samym początku bitwy, musisz sobie radzić sam. Druga, jedna trzecia bitew to jest taka, gdzie wygrywasz, ale po prostu za bardzo agresywnie grasz i cię w końcu wrogowie niszczą, a ta jedna trzecia bitew to jest ta taka nawet fajna, gdzie, gdzie trochę, trochę coś robię, ale, ale rzeczywiście nie jest to aż takie dobre jak na przykład ta druga jedna trzecia bitew. U ciebie, jak widać, raczej <laughs> wygląda to nieco lepiej, ponieważ ty aż jedenaście razy przetrwałeś dziesięć bitew z rzędu w tym samym czołgu. O, na przykład na Blitzstarsie nie ma tutaj czegoś takiego jak jakieś takie bardzo dokładne tutaj statystyki. Znaczy pewnie są, ale to trzeba się dokopywać głęboko. Zdecydowanie najwięcej bitew zagrałeś czołgami ciężkimi. W sumie ja chyba też większość bitew zagrałem czołgami ciężkimi, ale jeszcze sporo medami grałem. No co dalej? Oczywiście radzieckimi czołgami najwięcej. Ja tam radzieckich w ogóle nie lubię. Masz statystykę bardzo tutaj na przykład inną ode mnie, ponieważ u mnie to się tutaj rzeczywiście jest bardzo podobnie, ale tu się nagle zaczyna zwiększać. Tutaj na szóstym jest najwięcej, potem trochę mniej na siódmym i potem zaczyna spadać. Na dziesiątkach mam naprawdę mało bitew. Jakoś nie lubię po prostu dziesiątek.
Jeśli mam, miałbym to porównywać do tej jednej trzeciej bitew, co, co u siebie mówiłem, to u ciebie tutaj, jak widać, mogę z tego wszystkiego wywnioskować, że, że jedna trzecia bitew to jest taka, że po prostu jedziesz do przodu, rozwalasz wszystko totalnie. Jedna trzecia bitew to jest taka, że robisz fajny wynik i giniesz, a tutaj jedna trzecia bitew jest taka, że trochę robisz, trochę nie, taka jak ta moja większość bitew, że, że trochę robię, przetrwam tam bitwę, jest niby zwycięstwo, ale nie da się zbyt dużo zrobić. W każdym razie u ciebie to na pewno lepiej niż u mnie wygląda, jeśli chodzi tutaj o to, czym ty grałeś najmniej. O! Coś mało brytyjskimi czołgami. Ja, który naprawdę dużo zagrałem bitew brytyjskimi czołgami, to jest jedna z tutaj nacji, którymi najwięcej zagrałem w ogóle w tej całej grze, no to nie, nie, nie umiem tego zrozumieć. Dobra, jak tam twój średni damage? Na czym masz najmniejszy? O, niestety na, czekaj, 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 na F C M trzydzieści sześć pak czterdzieści. W ogóle czemu nie zagrałeś ani jednej bitwy? Patrz, kurzy się w twoim garażu tyle dobrych czołgów. Jagdtiger osiem osiem jest bardzo dobry, T dwadzieścia sześć E pięć jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym pojazdem, T dwadzieścia osiem Defender jest również dobry, T trzydzieści cztery również jest dobry. Dawaj i zagraj sobie tymi czterema czołgami, to zobaczymy, czy na pewno tutaj jakieś bardzo dobre... Oj, zlagowało. Na pewno będziesz miał jakieś bardzo dobre wyniki. Dobra, co my tu mamy z takich jeszcze wyższych tierów, to czym ty... Albo dobra, zobaczymy sobie, czym masz z tych... Ło, aż na Eagle siedem masz... A nie, bo ty jedną bitwę zagrałeś. Dobra, z takich co masz... Ło, na Smasherze rzeczywiście bardzo, bardzo dobre wyniki. Ja bym na pewno na Smasherze aż takich nie zrobił. Dobra, lecimy dalej. Następny gracz jest to Starscream Armada, absolutna legenda waszej ulubionej serii na kanale, czyli wasze bitwy W N osiem dziewięćset siedem, więc nie ma tragedii, ale też nie jest jakieś y, bardzo, bardzo dobre. Zobaczmy, ile ty masz bitew? sto pięćdziesiąt siedem zagrałeś przedwczoraj, ojojoj, dwadzieścia pięć na Projecta, ale niestety troszkę tak y, słabe nieco te wyniki. Na lewe siedemdziesiąt siedem bitew, ojojojojoj. Jak ja gram bardzo dużo w Blitza, to gram maksymalnie trzydzieści czterdzieści bitew i to już jest naprawdę taki wynik, że tak powiem, astronomiczny. Tutaj sto pięćdziesiąt siedem bitew na lozie, fajne tutaj wyniki. Ło, na sztugu trzy tysiące W N osiem w osiemnastu bitwach, naprawdę fajnie. Tutaj zobaczmy, na czym masz najlepsze W N osiem. Na U E pięćdziesiąt siedem, na którym masz cztery bitwy, pyk, pyk, ojej, czekajcie, coś mi tutaj zlagowało. O, dobra. Na czym masz najwięcej emek? Na lewe masz dokładnie dwie, ponieważ z tego co pamiętam, właśnie w tym dniu, w którym E, miałaś te tutaj, zobaczmy, mm, osiemnaście bitew na sztuku. No właśnie, akurat dwie z tych trzech emek na koncie zdobyte przedwczoraj. O, co to Magnus? O, fajnie. Dobra, jakie masz dziesiątki? T sześćdziesiąt dwa A, fajnie. Na czym nie masz żadnej odznaki mistrzowskiej? No mało jest takich czołgów. A na czym masz najgorsze W N osiem? Na B D R-ze, który masz aż dwadzieścia pięć bitew i tylko no niecały nawet jeden strzał na bitwę. Dobra, lecimy, lecimy dalej, zobaczymy jakie masz statystyki, czym generalnie najwięcej grasz. No generalnie zapomniałem e, powiedzieć tutaj o takich ogólnych statystykach bitew. Masz pięć tysięcy sto, win rate taki no nie za dobry, ale zobaczmy, czym ty najwięcej tutaj grasz. Oczywiście wiadomo, sowieckimi czołgami, e, H T kami i medami. U mnie się ta statystyka nie różni jakoś bardzo, z tym, że ja mam tutaj najwięcej bitew czołgami amerykańskimi, aczkolwiek jeśli chodzi o te typy tutaj czołgów, to nawet mam chyba niecały tysiąc bitew T D kami, niecały tysiąc z tego co pamiętam lightami i naprawdę sporo właśnie H T kami i medami. Jeśli chodzi o tiery, to najwięcej masz bitew na tierze piątym, tylko dziesięć na dziesiątym. Eee, Sporo mimo wszystko na pierwszym, na drugim, na trzecim, na czwartym bardzo dużo w sumie też. Na piątym, znaczy ja też mam, ja też nie jestem, nie jestem tutaj gorszy, jeśli chodzi o ilość bitew na czwartym, ponieważ też mam dużo bitew na czwartym. Pamiętacie, był kiedyś taki stream, gdzie tylko na czwartych tierach jeździliśmy, żeby sobie W N osiem poprawić, ostatecznie tylko się pogorszyło, więc a już trudno. No w każdym razie tutaj, ło, na siódmym tierze masz strasznie mało bitew. Zobaczmy, czym masz największy średni damage. Na lewe, a na przykład czym w ogóle nie, nie masz bitew. E, nie, nie masz takiego czołgu, który e, byłby kiedykolwiek w garażu i tutaj by nie było na nim bitew. E, zobaczmy, ło, na Excelsiorze aż czterysta osiemdziesiąt pięć, na Progetto czterysta siedemdziesiąt jeden. Generalnie z tego co wiem, to rzeczywiście e, tutaj, czekajcie, no właśnie, przecież na Excelsiorze była chyba kiedyś od tego gracza powtórka w serii Wasze bitwy, czekajcie, była na lewe na pewno. Z tego co pamiętam, to była jakaś chyba na T pięćdziesiąt cztery i była jeszcze na jakimś piątym tierze, chyba na K W jeden, ale nie pamiętam, muszę sprawdzić. I była jeszcze na pewno na Loza Shermanie. Dobra, lecimy do ostatniego na dziś konta, ponieważ w tym odcinku będą trzy konta i potem jeszcze trzy. No i właśnie, ostatni, proszę Państwa, e, ostatnie konto na dziś jest to konto, które translator przeczytałby jako
Podkreślenie podkreślenie polski tankist podkreślenie podkreślenie podkreślenie.
No właśnie, dwa podkreśniki polski tankist, trzy podkreślniki. Tak to można szybciej i lepiej przeczytać. W N osiem tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć, więc no fajne, fajne, fajne. Tutaj zielony kolorek. Z ostatnich dni jest dosyć mało bitew. Tutaj najlepiej M T dwadzieścia pięć, ale tylko osiemset siedem damage'a na bitwę, T dwadzieścia sześć E trzy też tutaj nieźle ci idzie. Dalej ostatnio grasz dużo, widzę T dwadzieścia osiem, pewnie masz go z eventu, ja też go mam z eventu i też, znaczy nie, nie grałem nim sporo, bo generalnie nie, <laughs> nie lubię czwartych tierów, aczkolwiek też troszkę sobie nim czasami gram. Dobrze, dalej proszę Państwa, sporo grasz w Plutonie widać, e, tutaj, e, no zobaczmy, zobaczmy, fajny nawet win rate powyżej pięćdziesiąt procent, jeden medal bohaterów rozjeni w historii konta, e, z czołgów najlepiej ci idzie na, na czym? No na Panzerkampfwagenie trzydzieści pięć T, no ale z takich wyższych tierów, wyższe tiery, wyższe tiery, no to na pewno na Tigerze jeden ci fajnie idzie, masz e, niebieskie W N osiem ponad tysiąc damage'a na bitwę. Jeśli chodzi o to, na czym jesteś najlepszy, to e, z tych czołgów, którymi zagrałeś więcej bitew, to na T dwadzieścia sześć E trzy Eagle siedem. Najwięcej bitew masz właśnie również na tym pojeździe. Najwięcej emek masz e, zarówno po jednej na T trzydzieści cztery oraz na Panzerkampfwagenie trzy. Dobra, e, dalej, dalej, dalej. Ło, widzę, że tutaj dosyć wyrównane statystyki, jeśli chodzi o typy czołgów. No może i statystyka według typów czołgów jest równa, ale zdecydowanie nie, jeśli chodzi o narodowości. Masz tylko siedem bitew na pojazdach brytyjskich, siedem bitew na francuskich, a po zero na czołgach z nacji hybrydowej, z nacji europejskiej, chińskiej oraz japońskiej. Nie wiadomo dlaczego. Generalnie jeśli chodzi o tiery, to również statystyka jest dosyć wyrównana. Masz zaledwie trzynaście bitew na dziewiątym tierze. To jakie ty masz dziesiątki? Masz E sto i tylko trzynaście bitew masz na E siedemdziesiąt pięć, czyli pewnie E sto generalnie zbadałeś z wolnego doświadczenia. Dobra, dalej, dalej. Najwięcej bitew masz oczywiście na czołgach ciężkich, no bo na czym innym przecież wszyscy mają najwięcej bitew na czołgach ciężkich, no może oprócz podstępnego kradzieja Remecza, e, który jakoś z tego co wiem, to mm, on bardziej lubi, szczerze mówiąc, chyba te deki niż czołgi ciężkie. Ja tego totalnie nie rozumiem. Survival też w sumie nawet fajny, bo aż trzydzieści cztery procent. Nie każdy gracz zdecydowanie umie aż tyle bitew przetrwać. Ja na przykład chyba mam <laughs> nawet słabszy. Jeśli chodzi o czołgi, to na czym ty masz bitew najmniej z takich wyższych tierów?
No na przykład, znaczy to nie jest <laughs> wyższy tier, ale na Jagdpanzerze cztery masz tylko dziesięć, e, najlepszy średni damage ma, masz na E siedemdziesiąt pięć, e, najlepszy średnie, średni wynik doświadczenia masz również na E siedemdziesiąt pięć, czekajcie, coś mi tu zlagowało, najgorszy na B T dwa. W takim razie dobra, na dziś to byłoby na tyle. Jeśli wasze konto, a się zgłosiliście akurat, to się nie załapało na ten odcinek, to spokojnie w następnej części na pewno ono będzie, albo jeśli nie w następnej części, to jeszcze w następnej. No w takim razie kończymy program. Tydyn, tydyn.